Siema, z tej strony Krzysimir. Dzisiaj walczyłem o sto złotych z losowym widzem z mojego Discorda, którym był Julek. Jak chcecie więcej filmów tego typu, to dajcie suba, a ja zaczynam. Julek, co ty robisz? Walczymy o sto złotych, a ty się w ziemię kopiesz. Mamy przed sobą ogromnego cave'a. Dobra, weź mi daj lepiej drewno wykopać, kidzie. Wal- walczymy o sto złotych, a ty te, taką manianę odwalasz.
Wiem to od ciebie lata, ty mnie kitem nazywasz. Widać, widać, że tego wygram z tobą.
Czemu?
Tak mi się wydaje.
Bo mnie od kidu? Bo cię od kidów obrażam? Po prostu jesteś taki młody.
Oczywiście.
Czekaj.
Dobra, już nie.
Speedrun.
Nie gram w Fortnite'a, debilu.
Robi wrażenie. Dobra, lecimy tam, widzowie.
No to że...
Ale się spocił już.
Kurde.
Chłopcy już tak poci czoło jak jakiś niedźwiedź jeden dwa trzy w Fortnite. Dobra.
Oczywiście tu nie ma, tu nie ma za, y, tu nie ma kary na błędy. Idziemy, żeby tylko nie zginąć.
No i żeby wygrać z tobą...
Mam drewniany kilof.
A!
Nie.
Dobra, widzowie. Julek napędzony już leci jak jakaś rakieta. Dobra. Ile tu jest... Dobra, ile tu jest mobów? To jest jakieś nie do wytrzymania domestos. Ej, Julek! Ale ty jesteś zdrajcą.
Czemu?
No, zabrałeś mi żelazo sprzed nosa. O kurde.
Nie! O kurde, ale spadł.
Co się stanęło?
Spadłem. Zgadnij, co mam.
Ja zginę. Co, masz diamenty?
Nie wiem.
Niemożliwe, że masz. Już na dole są tam pochodnie.
Nie, nie mam.
O kurde!
Eksploruję.
Co ja znalazłem?
Zwątpienie. Dlaczego chcesz teraz się poddać tylko dlatego, że raz czy drugi ci nie wyszło? To nie jest żaden powód. Musisz iść i walczyć.
Monda?
Zginę! Nie bij mnie, proszę!
A złoto też się liczy? Złoto też się liczy?
Co?
Złoto też się liczy?
Nie.
Wpadłem do dziury, jak ja mam stąd teraz wyjść?
Boże! Ile tego tutaj jest?
Co?
Nic, nic! Ale mam dwieście... Nie, nie. Czekajcie. Jakbym miał węgiel. Gdzie jest węgiel? Czarownica!
Mam tylko pół serduszka, no.
A tu jest tyle dia... Y, nieważne.
Diaksy masz?
No, tylko węgla nie mam.
A ja muszę ciebie żelazny kilof.
Co?
Żelazny kilof mam. Możemy się dogadać.
Nie. Nie ma. Nie. Dobra. Y, gdzie jest węgiel? O jedno proszę.
S? No mówię, że S, bo jest S.
A co, masz diamenty?
Nie mogę zrobić tak.
Weź tutaj tych diamentów. A ja chodzić nie mogę normalnie, bo mnie gonią creepy zielone.
Czekaj. E, a jak się tepa?
E, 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 o, e.
Jak się tepa do ludzi?
Ale nie, i tak nie masz operatora, więc się nie tepniesz.
Zginę!
Mielone, mielone, robię sobie mielone, bawię się, łańcuch na mnie.
Żyję! Bawię się, łyżka koło mnie. Dobre jest, dobre jest.
Łyżka.
Boże, biedny ja.
Jedzenie?
Zginę, zginę, na pewno zginę, na sto procent zginę, na trzysta siedemdziesiąt osiemset milionów procent o zakładach buchmacharskich pod kątem dziewięćdziesięciu stopni na pewno zginę. O, nie zginę.
Krzysiumir przegra.
Czemu?
Za chwilę zobaczysz.
Nie! Proszę! Proszę! Mój biedny, mój biedny portfel. Nie, jeszcze szkielet za mną. I moje jeden i pół serca i głodek. Kolejny szkielet za mną. Boże, ta gra to katorgia! I pół serca. Nie.
Mielone.
Robię sobie.
Mielone.
Bawię się. Jak ty pewnie jakiegoś X-raya odpaliłeś.
Nie, ja tak nie, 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 ja nie, ja nie portaluję X-raya.
Ej, a wiesz, że każdy zły ruch i jest po mojej, jest po mnie? Mam pół serca.
Ja chodzę po cave'ie i szukam tych diamentów po chwili.
Jak ty szukasz diamentów, jak ja węgla nie mogę znaleźć, chłopie! Co ty w ogóle gadasz? Dobra.
Dobra, S. S to był.
Co?
Ja ci za chwilę pokażę co.
Nie, no ta gra jest niemożliwa.
Mam diamenta.
Ka Nie masz. A musisz, musisz go mieć w łapce.
Mam. Dobra, ja ci wykopię, za chwilę dostaniesz powiadomienie.
A! Jezu!
To!
Jest, mam węgiel! Dobra. Dobra. Widzowie. Skupieni. Myślałem, że to jakaś kałamarnica.
Weź, weź tepnij mnie, proszę! No bo ja muszę tam do tego, do mojej cave'a. No nie, no przegrałem. Nie, no kurde. No nie. A tu masz węgiel.
Dobra, widzowie. Co?
Tu masz węgiel. <laughs>
Czekaj.
A gdzie te diamenty poka?
Ja, ale ich było tyle.
Delikatne uderzenie było.
Wiesz, że obu przegraliśmy challenge, czyli we dwóch sobie dajemy stówę, czyli jesteśmy na tyle samo. Niestety nikomu się nie udało wygrać stu złotych, lecz chociaż dobrze się bawiliśmy. A ja się na dzisiaj z wami żegnam.